I tu mamy lewe lusterko, widzimy, klameczka tutaj jest w dolnym rogu, o, tu w dolnym rogu i to jest klamka od przednich drzwi. Przednie drzwi i widzimy w dolnym rogu klameczka. Popatrzmy na to ustawienie lusterka lewego, czyli klameczka od przednich drzwi. Tutaj ta, ona ma być tu w tym narożniku, tak? O, czyli prawe lusterko. Widzimy klamka w lewym dolnym rogu, klamka od przednich drzwi, bo widzimy tam z tyłu tą klamkę od tylnych drzwi, żeby tego nie pomylić. Klamka od przednich drzwi w lewym dolnym rogu, jeżeli chodzi o prawe lusterko, fragment pojazdu szeroko, widzimy drogę za pojazdem, podział mniej więcej 2/3 ziemi, 1/3 nieba, czyli taki klasyczny, standardowy podział, jeżeli chodzi o patrzenie w lusterka. I tak ustawiamy lusterka, żeby było i dobrze na placu manewrowym, i dobrze później w ruchu drogowym. Lusterko wewnętrzne. Mamy widzieć jak najwięcej tylnej szyby, czyli całą tylną szybę, tak należy je ustawić w sposób prawidłowy. Pamiętamy, że w trakcie korzystamy z wszystkich lusterek, i z lewego, i z prawego, i ze wstecznego, tak? A nie tylko ze wstecznego lusterka.